Dlaczego noszę hidżab? Dla siebie, dla Boga.
Nie od dziś wiadomo, że jak cię widzą, tak cię piszą.
I think hijab is Muslimah identity, and hijab also refers to the uh, idea of modesty.
Dla wygody, dla sportu.
Wiem, że nosząc chustę na głowie reprezentuję nie tylko siebie, ale swoją religię.
I wear hijab because I believe that uh, this is mandatory.
Dla piękna, dla stylu.
Wiem, że bardzo wielu ludzi, którzy spotykają mnie, będą mieli takie samo wyobrażenie o islamie i całej religii, jakie mieli wyobrażenie o mnie.
By wearing a hijab, it also reminds me to become a better Muslimah every day.
Dla ochrony i ciepła.
Noszenie hidżabu w Polsce nie jest łatwe. Spotykamy się z wieloma komentarzami, wieloma spojrzeniami, w szczególności latem, kiedy chusta na głowie y, budzi jeszcze większe kontrowersje i rzuca się jeszcze bardziej w oczy.
I've been living in Poland since two thousand seventeen. During that time, in two thousand seventeen, when I arrived at the Warsaw Chopin Airport, my friend once told me, he said like this, look, they are looking uh, at you. Yeah, from that time I realized, oh, okay, I think in here it's not too common to see a girl wearing and covering their hairs with hijab.
Dla zmieszania się z tłem.
Nie oceniajmy ludzi po wyglądzie. Skrywamy w sobie tak dużo ciekawych rzeczy.
Uh, many, many people are curious about m-, my hijab. There are a lot of things related with, uh, how it's going to become a Muslimah in, in Poland. So my suggestion is to a girl wearing hijab in Poland, just be yourself and keep confidence with your hijab.
Dlatego, żeby być sobą, a nie kimś innym.
W Światowy Dzień Hidżabu chciałabym życzyć nam wszystkim, muzułmankom i niemuzułmankom, wiele siły. Po to, żebyśmy mogły z pełną świadomością nosić takie ubrania, w jakich czujemy się komfortowo, w jakich czujemy się silne, w jakich czujemy się pewne siebie.